Siema, witam was w <clears throat> odcinku z Minecrafta, jak widzicie. <laughs> Kto by się spodziewał. Mm. <clears throat> Ale tak, Minecraft. Chciałbym wam pokazać tak mniej więcej na start. Tak totalny start, start. Jak zacząć w ogóle, bo wiem, że jak ktoś przyjdzie z mojego polecenia, to może nie wiedzieć, jak na przykład dobrze rozegrać, tak żeby mm, no było szybko i fajnie. Powiem wam tak. Ja gram w to no trochę dużo w Minecrafta na tym serwerze, bo zacząłem kilka lat temu, ale nieważne, bo się będę czuć staro. Dobrze, pierw co robimy, idziemy na Parplas. Pytacie dlaczego? <clears throat> Dlatego, że mm, to jest drewno, dokładnie wiśniowe. Dlaczego wiśniowe? Już wam mówię, ale pierw yy, pracę i sobie weźcie drwala. Później yy, ja wam pokażę. Yy, w której to jest kategorii? To? Nie, nie, nie no, szkło. Serio? Yy, nie. Nie. Jedzenie, weź. Weź ty rusz łupem. O, budowle dwa. I patrzcie, jedna wiśniowa deska to jest trzy dolary. A wiśniowy pień to też są trzy dolary. A tutaj pnie są po trzy dolary. I zrobicie sobie tak. Sklep. I sprzedajecie. I macie super zysk. E, możecie sobie tak na kilo zarobić. No i później kopać pod swoją działeczką. I to jest naprawdę przyjemna praca, tak na start. Jest przyjemną pracą. Później moim zdaniem jest przyjemna praca rolnik hodowca z owcami i pomiędzy golenie, goleniem owiec posadźcie sobie kilka pięter dyń. No i będziecie mieli super, yy, super metodę na zarabianie, można tak powiedzieć. <clears throat> I wtedy sobie kupicie autofarmy, przez co będziecie dużo zarabiać. A dlaczego owce będą tak naprawdę głównym, z, głównym zarobkiem i zarabiarki? Dlatego, że jedna wełna kosztuje piętnaście, a tutaj się owce stakują do dwudziestu czterech owiec, czyli dwadzieścia cztery dostajecie za jedno ogolenie. Więc jest super.
Więc teraz możecie sobie to przerobić. Ostatnio sprzedane. I siedemset dolarów. Tak naprawdę za chwilkę. No i możecie sobie też kupić lepszą siekierę po tym. Yy, ty, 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 tym, czy tym. Jakaś lepsza. Lepsza. Siekierka. O, tu jest, ale uuu. Nie przesadzajmy z tą jakością. Takie <clears throat> ja dopiero zaczynam. Ja dopiero zaczynam. Nie przesadzajmy. <clears throat> No to są fajne, fajne, no, no. Mm. Um. Dobra. Y... O, proszę. tysiąc pięćset. Jest sikierka. Warp las, warp targ, tak, można. <clears throat> Jedno i drugie. No i dobra. Jest jedenaście po północy. Widzimy się za dziesięć minut i zobaczymy, ile uda mi się zarobić. Dobra, nie jest dziesięć minut, tylko pięć tak naprawdę minęło, ale wykopaliśmy całe. Tutaj się zaraz pewnie odnowi. Ale jak to się odnawia, to patrz. Zobaczmy, ile udało mi się zarobić. Mam pięćset dolarów. I no trzy osiemset. Na start? Fajnie, spoko. Mi bardzo się to podoba. Lepszą zainwestować sikierkę i git. Yy, nie, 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 nie tak. I na przykład jak trochę sobie pozarobi... A nie, pięć osiemset. To pięć trzysta. Uuu. I jak sobie więcej pozarabiacie, to naprawdę możecie sobie kupić... E? Jedzenie? A, tu. I... Y, to możecie sobie zainwestować w kilof i kopać tak jak ja pod, pod działką.
Jest naprawdę fajnie. I to jest taki naprawdę jeden z podstawowych. Możecie też sobie całe zrobić tutaj pole w, tych, w marchewkach kopać i uzbierać głównej pracy poziom piętnasty i wtedy na tych owcach naprawdę to pięknie leci. Miliony grubie, grube. Jak o grubych milionach mówimy, to topka już siedem milionów, ale ja sobie wolę grać spokojnie niż tryhardować dwadzieścia cztery na dobę. Dobrze, ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że widzę się z wami na serwerze. Zachęcam do pogrania, będzie fajnie, będziemy mogli na sobie razem pograć na streamie. I jak odpalę. No i co? No życzę wam miłego dnia, nocy i co? Do następnego, trzymajcie się, no i pa pa.